Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie analizę, czy Rafał Trzaskowski będzie w stanie pokonać Karola Nawrockiego w drugiej turze. Także zacznijmy sobie od naszych kochanych sondaży. Tutaj mamy ewidentną przewagę Trzaskowskiego nad Nawrockim, jednak to są sondaże. Komorowski tak samo dominował Dudę, ale wiemy, jak było. Tutaj sytuacja wygląda nieco zabawnie. Komorowski 63%, a Duda 15%. Tak szczerze nie wiem, gdzie ten sondaż był przeprowadzony, ale chyba w sztabie wyborczym Komorowskiego. No dobra, ale 5 lat temu, w 2020, mógłbym w to uwierzyć, że tam Rafał Trzaskowski dominował, no bo naprawdę wtedy ludzie mieli dość PiSu i po prostu głosowali na Trzaskowskiego. W tamtym czasie jeszcze nie mówiło się o superinwestycjach w Warszawie oraz dziwnych wypowiedziach.
To nie stanę na żadnej partyjnej imprezie. Nie stanę na żadnej partyjnej imprezie. Ułatwicie mi życie, bo będę mega niezależny i nigdy nie stanę na żadnej partyjnej imprezie, jeżeli mnie wybierzecie.
5 lat temu miałem wrażenie, że ludzie bardziej w niego wierzyli i wszystko było jakieś takie poważniejsze, a teraz jest totalny jakiś błazen. No dobra, ale dojdźmy do tego, jak on niby miałby wygrać w drugiej turze. Jeżeli on ma gdzieś w pierwszej około 30%, w drugiej turze zapewne dostanie głosy od swoich koalicjantów i myślę, że gdzieś to będzie 8%. Trzeba brać pod uwagę, że Adrian Zandberg też może poprzeć Trzaskowskiego, ponieważ uzna go za mniejsze zło. I dlaczego uważa się, że Nawrocki przegra z Trzaskowskim? Ponieważ Nawrocki ma troszeczkę też za plecami i przez tą reputację taką zepsutą ludzie nie będą chcieli za bardzo wybrać Nawrockiego w drugiej turze. Ja na przykład nie jestem taki pewien, że wszyscy wyborcy Mentzena i Brauna pójdą zagłosować na Nawrockiego. Myślę, że bardziej chętni byliby zagłosować na Dominika Tarczyńskiego, jakby startował, ale jednak PiS wybrał doktora Nawrockiego tak zwanego. Osobiście uważam, że Trzaskowskiemu nie uda się zostać prezydentem. No bądźmy szczerzy, po prostu dużo ludzi nie wierzy w Nawrockiego.
Wiele osób nie wierzy w Nawrockiego, no bo Nawrocki ma gdzieś w pierwszej turze poparcie 20% ponad, ale dzieje się tak, ponieważ prawica jest mocno podzielona w tych wyborach. Warto dodać, że w 2020 Hołownia miał 14%, on zabierał głosy Trzaskowskiemu. Potem dał mu je w drugiej turze, ale teraz zaliczył totalny upadek i ma tylko 5%. Uwierzcie mi, no 5%, no on nie może mieć więcej, no. No ale zobaczymy, jakie będą wyniki, no bo ja jednak nie wierzę w to, że Trzaskowski cały czas wygrywa, cały czas pokazują w telewizji, że Trzaskowski niby wygrywa w drugiej turze, no zobaczymy po wyborach. No i miniaturka nie jest robiona pod Trzaskowskiego, po prostu śmieję się z sondaży w telewizji i dlatego taką dałem. A więc to by było na tyle, dzięki za oglądanie, jeżeli chcesz więcej, no to zostaw suba i lajka.